Hej, cześć, siemano. Witam Was serdecznie bardzo w ostatnim materiale na kanale z gry Rainbow Six Siege, przynajmniej w 2023 roku. Moi drodzy, otworzymy sobie pakiety ostatnie. Dlaczego w ostatni materiał z Rainbowa? Zapraszam do update'u, pre-update'u grudniowego, bo i będziecie wiedzieć co i jak. A więc 26 pakietów alfa. Otwórzmy je sobie, zobaczmy, co tam będzie. Malowanie splot na OTS 03. Dobra. Nie jest źle, coś epickiego. Czarny lód dla P90. Super. Halo, gro. Co my tu mamy? Shadow Legacy, czyli dziedzictwo cieni dla Miry. Mundur, tudzież uniform. Coś rzadkiego. Ozdoba, gondola. Gondola. Chyba ktoś grał za dużo w Assassin's Creed 2. Co to ma? Północna Gwiazda, czyli North Star dla Termita. No okej. Okay. Znowu Północna Gwiazda dla... To jest Smoke bodajże. High Caliber, czyli duży kaliber dla... chyba dla Twitch. Malowanie Sapien dla SC3000K, którym posługuje się Zero. Dalej mamy falujący dla Spas 2, na strzelbę Spas 12. Miło, miło. Dalej. Malowania bardzo chętnie przyjmę. Gorockoj dla Taczanki. Nowy mundur. Kolejny nowy mundur, tym razem powstanie Ember dla Bandita.
A, duplikaty dostałem za niego 600 no, punktów rozgłosu, czy tam kredytów rozgłosu. High Caliber dla Taczanki tym razem. Dla Eli Ember Rise. Powstanie Ember. Dobra. Uuu. Czarny lód dla 556 XXI, czy też 556 11. O, miło, miło. Tylko te pakiety trzymają mnie przy tym, żeby grać i zdobywać te rzeczy. Steel Wave, czyli stalowa fala dla Mavericka. Dalej lecimy. Tym razem dla Dokkaebi, Crystal Guard. O Jezu, Crystal Guard. No tak co, no takie średnie to. Ale biedę dostaję, aż. Dziedzictwo cienia. Czemu mi taka bieda przychodzi? Halo! Sledge, Brutal Swarm. No okej. Zofia, Brutal Swarm, niech będzie. Malowanie dla S, dla PM12. Grzyb. To jest grzyb. Nie wiem, czy tak wygląda grzyb, ale niech im będzie. Spas 12. Gleba pierwotna. To spoko. Może być. Dalej idźmy. Tym razem również na strzelbę Ombre dla SGCQB. Dobra, idźmy dalej. O Jezu. Dziedzictwo cienia dla Caveiry. Blackbird Chibi, czyli ozdoba. I ostatnie Brutal Swarm dla Liona. No i skończyły się pakiety alfa. Koniec. Seria pochwał. Ta, jasne. Już tu widzę. Seria pochwał. Ile ja mam? 243.
No nie jest źle. Mogło być gorzej, ale ja mam dość. Ja potrzebuję takiej długiej przerwy. Może za jakiś czas wrócę do Rainbowa na jeden sezon chociażby, ale no ten już dostatecznie mnie mocno wnerwił i starczy. Dobrze. To by było na tyle. Dzięki serdecznie za uwagę, za obejrzenie i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym materiale na kanale. Trzymajcie się. Pa, pa!